Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia, a Bóg, czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy siostry i bracia, chciałbym to dzisiejsze słowo swoje, tę homilię, głównie oprzeć o dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia. Opisuje ono pewien epizod, który miał miejsce w czasie wędrówki narodu wybranego z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. Ta wędrówka nie była łatwa. Izraelici szli przez pustynię, byli narażeni na głód, brak wody, ale także na różne niebezpieczeństwa zewnętrzne. Tym razem wyszli naprzeciwko nim Amalekici, którzy chcieli walczyć z Izraelitami. Izraelitom nie, przysz, nie, nie zostało nic innego, jak tylko stanąć do walki. Ale drodzy, i na to chciałbym zwrócić uwagę, że ta walka, którą podjęli Izraelici, odbywała się jakby na dwóch płaszczyznach. Pierwsza to ta płaszczyzna zewnętrzna, związana z, no, z okolicznością. Izraelici nie mieli wyjścia. To też Mojżesz wyznaczył Jozuego, Wybrał spośród ludu mężczyzn zdolnych do walki i posłał ich do bitwy z Amalekitami. I to jest jeden, jedna warstwa, jedna płaszczyzna. Ale mówi słowo, mówi ten fragment, że sam w towarzystwie dwóch mężczyzn, Aarona, swojego brata i Hura, wyszedł na górę, aby się modlić. Więc drodzy, ta walka Izraelitów odbywała się na dwóch płaszczyznach. Pierwsza to była ta płaszczyzna zewnętrzna. Izraelici musieli no, pójść do bitwy, stoczyć walkę z Amalekitami. Ale druga płaszczyzna to ta wewnętrzna, duchowa. Tutaj wyrażona jest ona w modlitwie Mojżesza. Modlitw wszedł, Mojżesz wszedł na górę i w czasie, kiedy Jozue z wybranymi mężczyznami toczył bitwę, on modlił się do Boga. Miał ręce wzniesione do góry. Myślę, drodzy, że to bardzo ważna wskazówka co do naszego życia. Drodzy, nasze życie też tak naprawdę musi się jakby rozgrywać, realizować w dwóch płaszczyznach. Pierwsza to jest ta płaszczyzna zewnętrzna. Każdy z nas, drodzy, ma jakiś zakres swoich obowiązków. Ono jest, one są związane z miejscem na ziemi, które, no, w którym jesteśmy. Każdy z nas jest obdarzony jakimś powołaniem. Każdy z nas ma zakres jakichś swoich obowiązków. Jesteśmy członkami rodziny. Mamy swoje obowiązki szkolne, zawodowe. Gdzieś mieszkamy, coś jest, za coś jesteśmy odpowiedzialni. To nasze życie, drodzy, jest podobne do bitwy, do trudu. Musimy stanąć przeciwko przeciwnościom losu, jakie nas spotykają. Niekiedy są to bardzo trudne wyzwania. Na przykład stanięcie no, w sytuacji jakiegoś braku, jakiegoś kryzysu, jakiejś trudności, jakiegoś wyzwania. Może niespodziewanie przychodzi choroba nasza osobista albo kogoś bliskiego z nas i trzeba tą osobą się opiekować albo samemu podjąć leczenie. Może potrzebna jest jakaś operacja.
Więc drodzy, właśnie, no to jest to, że musimy stanąć do bitwy. Bojowaniem jest nasze życie tu na ziemi. Bojowaniem. Każdy z nas ma zakres jakichś swoich obowiązków. I chcąc no dobrze to życie realizować, musimy, że tak powiem, je podjąć. Musimy stanąć do tej walki, sprostać tym obowiązkom, podjąć tą walkę o nasz los, o nasz byt. Ale drodzy, i to dzisiaj jest przesłanie Ewangelii do nas, jest jeszcze druga warstwa, jest druga płaszczyzna, ta duchowa, wewnętrzna. Nie jesteśmy sami, drodzy. To, co tutaj się odbywa na ziemi, jest także zależne nie tylko od nas. I miał tego świadomość Mojżesz, że tu nie chodzi o zwykłą bitwę, o zwykłą walkę. Dlatego wszedł na górę i modlił się. I drodzy, chcę powiedzieć, że te dwie płaszczyzny są ze, siebie, ze sobą ściśle związane i jedna oddziaływuje na drugą. Zobaczcie, mówi Słowo Boże, że dopóki Mojżesz miał ręce wzniesione do góry, Izraelici mieli przewagę. Ale kiedy ręce Mojżesza osłabły, opadały, przestawał się modlić, przewagę miał Amalekita. Co to znaczy, drodzy? To znaczy, drodzy, że modlitwa jest dla nas tą siłą duchową, która pozwala nam no, sprostać tym wszystkim zadaniom i obowiązkom, jakie stawia przed nami życie. Modlitwa. I to modlitwa daje nam, drodzy, no modlitwa jest tą siłą do tego, że możemy zwyciężyć, pokonać, sprostać tym wyzwaniom. Dopóki Mojżesz miał ręce wzniesione do góry, Izraelici mieli przewagę. Myślę, drodzy, że to jest bardzo ważne przesłanie. Niestety bardzo wielu z nas, nam wydaje się, że wszystko zależy od nas. Że wystarczy, że się postaram, że będę pracował, że będę wiernie wypełniał swoje obowiązki, sprostam wyzwaniom losu. Drodzy, myślę, że nie zawsze tak jest.
Bardzo wiele jest takich sytuacji, które nas przerastają, po prostu przerastają. Bardzo łatwo o zniechęcenie, o dezercję, ucieczkę, niewierność, chociażby przysiędze małżeńskiej, nie wiem, swoim obowiązkom. Człowiek może sam, jeżeli wydaje mu się, że wszystko zależy od niego, łatwo dojść do przekonania, nie dam rady, nie jestem w stanie, nie potrafię. I wtedy idzie na kompromisy. Wtedy próbuje sobie ułatwić życie, szukać innych rozwiązań. Tymczasem, drodzy, jeżeli wiem, że moją siłą, moja siła tkwi w innym wymiarze, w tym duchowym, wewnętrznym, to właśnie ten wymiar, który tutaj symbolizuje modlitwa, może mi dać siłę do wierności, do sprostaniu moim obowiązkom, nawet jeżeli są one bardzo trudne do spełnienia. Dzisiejsze Słowo Boże, drodzy, zachęca nas do modlitwy. Chce nas przekonać, że nasze życie, drodzy, musi być realizowane w tych dwóch wymiarach. Tym zewnętrznym, można powiedzieć takim no, codziennym, doczesnym, ale również tym duchowym. To stamtąd, z góry, drodzy, czerpiemy tę siłę do właśnie sprostania wyzwaniom, jakie na nas przychodzą, jakimi musimy, jakie musimy podjąć. I to, drodzy, jest bardzo często udowodnione. Ileż to razy słyszałem, drodzy, takie stwierdzenia: proszę księdza, gdyby nie modlitwa, gdyby nie moja wiara, gdyby nie ufność pokładana w Bogu, już dawno by mnie tutaj nie było. Nie byłoby moje, mojego małżeństwa. Już dawno popadłbym w depresję, już dawno bym się poddał. To modlitwa jest tą siłą, to ona daje mi moc do walki, codziennej walki, codziennej wierności. Mówi Ewangelia, drodzy, mówi to czytanie, że kiedy Mojżeszowi opadały ręce i kiedy Amalekici przeważali, to Aaron i Hur podpierali ręce Mojżesza.
aby dalej płynęła modlitwa do Boga. I w ten sposób Izraelici pokonali Amalekitów, nie tylko siłą miecza i sprytem związanym z no, umiejętnością walki, takiej wręcz, ale przede wszystkim dzięki modlitwie Mojżesza. Więc drodzy, taka jest siła modlitwy i dzisiaj Pan Jezus nas do tej modlitwy zachęca i zachęca nas do modlitwy wytrwałej, wytrwałej. Dzisiaj słyszymy tę przypowieść o sędzim, niesprawiedliwym sędzim i to o tej ubogiej wdowie, która potrzebowała jego pomocy. I choć Boga się nie bał i z ludźmi się nie liczył, to przyszedł z pomocą tej kobiecie ze względu na jej natręctwo, wytrwałość. I mówi Pan Jezus, słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia, a Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego. Ta przypowieść zaczyna się takim stwierdzeniem, Pan Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, aby zawsze się modlili i nie ustawali. Więc drodzy, dzisiejsze słowo zachęca nas do modlitwy wytrwałej, abyśmy się nie zniechęcali, abyśmy byli wierni modlitwie, szukali w niej siły, ucieczki i byli jej wierni. To modlitwa wytrwała, drodzy, może naprawdę wyprosić każdą łaskę, każdą. Przykładem tego jest postać, którą chciałbym dzisiaj wspomnieć, drodzy, a to dlatego, że dzisiaj już został ogłoszony świętym. Akurat dzisiaj już chyba został ogłoszony świętym, bo na mszy świętej o dziesiątej trzydzieści w Watykanie papież dzisiaj ogłasza świętym, kanonizuje taką postać, mężczyznę, który nazywa się Bartolo Longo. Bardzo ciekawy człowiek, ale w młodości zbłądził, odszedł od Boga, od wiary, od Kościoła, stał się członkiem nawet pewnej sekty, był wyznawcą szatana, nawet jego kapłanem. Niestety to jego błądzenie doprowadziło go nas do skraju rozstroju nerwowego. Popadł w tak głęboką depresję, że właściwie to nie widział dla siebie już wyjścia. I wtedy usłyszał jakiś wewnętrzny głos. On był przekonany, że to był głos Matki Bożej. I ten głos brzmiał: jeżeli ktoś propaguje różaniec, ten osiągnie zbawienie. I on chwycił się tej, tych słów i zaczął odmawiać różaniec. I ta modlitwa, drodzy, całkowicie przemieniła jego życie. Z ateisty, a nawet wroga i prześladowcy Kościoła, stał się gorliwym apostołem różańca. To jemu zawdzięczamy tę modlitwę, którą znana, która znana jest pod nazwą Nowenna Pompejańska, która nazwana jest także modlitwą nie do odparcia. Modlitwa nie do odparcia. Jest to bardzo wymagająca nowenna, bo ona wymaga, aby modlić się trzema częściami różańca, radosną, bolesną i chwalebną, przez pięćdziesiąt cztery dni. dwadzieścia siedem dni jako prośba w konkretnej intencji i dwadzieścia siedem dni jako dziękczynienie za wysłuchanie. Podobno jest to rzeczywiście nowenna nie do odparcia, to znaczy jest wiele świadectw osób, które kiedy podjęli tą nowennę, to rzeczywiście zostali wysłuchani w tej prośbie, w intencji której tę nowennę podejmowali. Bartolo Longo, myślę, drodzy, że warto zapoznać się z jego życiorysem. To on jest twórcą dzisiaj największego sanktuarium Matki Bożej Różańcowej, Różańca na świecie, w Pompejach, sanktuarium Matki Bożej Różańcowej w Pompejach. On ten kościół, z jego inicjatywy ten kościół powstał. I tam właśnie Matka Boża Różańcowa odbiera cześć. Dzisiaj jest ogłoszonym świętym. To tylko przykład jeden z takich przykładów, drodzy, że dzięki modlitwie no, człowiek odnosi zwycięstwo. Zwycięstwo nad wszelkim wrogiem. Nasze życie duchowe, nasze życie, drodzy, jest walką duchową. Modlitwa w tej walce duchowej pełni bardzo istotną rolę. I myślę, że to jest przesłanie dzisiejszego Słowa Bożego. Módlcie się, mówi Pan Bóg do nas, mówi Pan Jezus. Módlcie się. Pamiętajcie, że wasze życie rozgrywa się nie tylko na tej płaszczyźnie zewnętrznej, tej widocznej, ale również na tej płaszczyźnie duchowej, wewnętrznej, której symbolem jest modlitwa i ufność pokładana w Bogu. Wyznajmy.